Jeżeli będziesz skakać, to musisz od razu. Jeżeli zamiast. Jeżeli, jeżeli masz skoczyć, to zamiast skoczyć, to kliknij szybko spację i tym, co kłócasz. Ty, to jego brzuch będzie chłopie latać, jak będziesz skakać. Podobno. Wiesz.
Aha.
Ty, plecak Soronoidowi się zbugował.
Tak?
Jak?
No tak to pierdolnie jest tak na boku. O, dobra. Mamy. Takim jakim plecakiem teraz. Którego sezonu?
No, masz coś do powiedzenia?
A ty też Uranoid nagrywasz?
Nie, nie nagrywam. Live'a robię.
Naprawdę robisz live'a teraz?
Tak.
No nie. Ja gram na razie do dziesiątej, muszę odrobić osiem kartek z polskiego. Historię i będę grać. Soronoid dzisiaj też do czternastej tylko grasz.
Skąd wiedziałeś?
<laughs> No bo jeżeli wczoraj i przedwczoraj tak było, no to można domyślić łatwo.
Ale co?
Soronoid gra do czternastej po prostu.
Do... Wczoraj grał o...
A wieczorem będziesz grał?
Nie.
Będzie.
Nie.
Będzie.
Nie. Choćby nawet dziesięciu osób mnie prosiło to.
Będzie. Ale się tam naparzacie. Ja sobie tu spokojnie liczę, zbieram.
Cheater.
Kto dostał?
Jakiś chłop, który ma takiego loła, chłopie.
Mnie jakiś chłop dojeżdża.
<laughs> I to przynajmniej pompę miałeś, a nie to co ja. To jest samego P M A.
No ale chłopie, ja... Ale mi ktoś zabrał fraga. Ty wypier...
Ja nie.
Gdzie? Nie, nie ty. Jakiś gościu z innego teamu. Idź!
Takim famasikiem to się mogę pobawić.
Psio.
Już mam, już mi chodzi, już mi chodzi płynnie.
Ja też mam famasika.
Prawie. Już Prawie doszłem do tego.
Soronoid jest
Uwaga! Dojeżdżacie.
Tak?
No.
um, bardzo
Idę po kartę.
nowy gaz za dwadzieścia, osiemnaście, czternaście.
A, bo ja się boję teraz się bić.
Aj, dojechał.
Auć.
On nie ma kewa na sto procent. On nie ma tego.
No, ja pier... Jakiś ninja.
Ninja?
Kilof.
No bierz. A ile masz skinów?
Mało, mam tyle samo co Sauronoid.
Oj, coś się... Coś się poknie, po, pokićkało, czy coś takiego.
Tym grasz.
No, czemu nie? Bo to fajny skin.
No spoko.
Sauronoid?
Tak?
A ty te fałdolce z praktyki...
On się nazywa Rafa.
Wow. FIFA Rafa.
Wow. FIFA Rafa.
<laughs>
Tylko proszę ciebie, Kuba, nie zadawaj głupich pytań. <laughs>
Powiem ci, Sauronoid, jedno.
A Rafa do syna.
Ten plecaczek do twojego skina na sto procent pasuje.
No. Pasuje jak... Nie wiem. <laughs>
A, ale bardzo. Do tego skina nic nie pasuje. Nie no, pasuje. Jakieś duże plecaki.
Jezus.
Kto tam ciągle chce latać?
Ja tam potnę bym wolał.
<laughs>
Są bliżej.
No to no po...
No, spocone.
Potnę.
Spocone.
Bo wtedy po... obijemy cały ten wieżowiec i mamy lód.
Dobrze, że nie gramy z tym. Dobrze, że nie gramy z Martinem, bo on by cały lód zjadł na pewno.
No.
A ty byś tak nie zrobił.
Nie.
<laughs>
Ale co? Lotnia mi nie pasuje do tego za bardzo. A nie mam plecaka też. Ten plecak, ten plecak do tego... Ten plecak do Sauronoida skina jest naprawdę chłopie the best.
Gdy cała budowla do nieba trzyma się na jednym, na jednej ścianie, to jest twoja ściana i ty ją zaczniesz atakować. Uważaj, Sauronek, masz typa.
Wiem. I to nie są przelepy.
<laughs>
Ale ja mam lagi.
Ja mam ammo. Samym amem go
A ja mam lagi.
O, bandaże.
O, pompa.
Nie mam...
Pompa też mam pompę.
Ja nie mam pompy, ale mam harpun.
A ja mam taktika.
Ja potrafię, nie potrafię grać taktyki.
Ło! Łe! Ja, je, ja ich nie widziałem.
Idę ci. Chodź, Kuba. Idziemy na boty.
Dwóch.
A jeden ma siedemdziesiąt, dwadzieścia pięć H P.
Już ma więcej.
Dostał trzydzieści trzy. Jeden leży.